Efekt Dżanibekowa jest jednym z ciekawszych efektów fizyki bryły sztywnej. Doskonale go widać w warunkach mikrograwitacji. Mamy tutaj obracające się ciało w kształcie litery T. Widzimy, że ciało zachowuje się w dość zaskakujący sposób. Moim celem jest demonstracja tego efektu w warunkach domowych. Efekt Dżanibekowa pojawia się na przykład przy podrzucaniu z obrotem telefonu czy rakietki do tenisa stołowego. Łatwo zaobserwować ten efekt na przykład dla takiego układu. To jest literka T z klocków. Podrzucamy i obkręcamy w taki sposób. Można też użyć taki sztywny papierowy cylinder oraz drewnianą pałeczkę. Obkręcamy i podrzucamy. Zachęcam do spróbowania w domu.